Nie samym chlebem żyje człowiek. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Człowiek potrzebuje chleba, pracy, domu, odpoczynku. Ale kiedy zabraknie słowa, sensu, ducha, to nawet najpełniejszy stół nie zaspokoi głodu serca. Te słowa Jezus wypowiada, gdy jest kuszony na pustyni. Głodny, zmęczony, ale nie zapomina, że najpierw jest więź z Ojcem i że bez tej więzi wszystko inne traci smak. Był kiedyś człowiek, który przez lata budował karierę. Miał wszystko: dom, nawet kilka, samochód, podróże. Ale pewnego dnia, jak sam opowiadał, zrozumiał, że czuje się tak bardzo pusty i że swoimi zbędnymi kolejnymi zakupami stara się dodać sensu swojemu życiu. Jednak nieskutecznie. I wtedy trafił na ten prosty cytat z Ewangelii, który dzisiaj przywołaliśmy na początku. To było jak haust świeżego powietrza, powiedział. Nie chodzi o to, żeby przestać jeść chleb. Chodzi o to, by wiedzieć, że nie tylko chlebem żyjemy, bo nasza dusza także przecież potrzebuje pokarmu. I jeśli jej go nie dasz, zacznie głodować.